Hejo, dziś sobie będę straszyć pierwszą osobą, osob, osobą, oba, ba, pierwszą osobę, która wejdzie do mnie na serwer. Jak na razie nikogo tutaj nie widzę. No cóż, nie mówiłam też dziewczynom, że dzisiaj coś nagrywamy i tak dalej. Dlatego sobie myślą, że jest dzień dzisiaj taki wolny, a ja wiem o tym, że one często wbijają na mój serwer i sobie coś tam nagrywają. Takie to są cwaniaczki, tak, tak. A ja się dzisiaj przybiorę właśnie za potwora, no i będę sobie wlatywać im do domu i ogólnie nie wiem, no myślę, żeby im przeszkadzać i tak dalej, ale też nie będą wiedziały, że to jestem ja. W sensie jak na mnie klikną, to będą dopiero wiedzieć, ale ja nie chcę czegoś takiego robić i mam nadzieję, że nie klikną na mnie. Dobra, to ja może najpierw się zmniejszę, tak trochę, żeby, no wiecie, nie było aż tak, yy, żeby od razu nie ogarnęły, że to jestem ja. Dobra, przybierzemy się na czarno. Jeśli dziś będę miała dziwny głos, bo wiem, że mam dziwny głos, to jak coś, nie róbcie jakichś doszukiwań ani czegoś, po prostu jestem przeziębiona i, i boli mnie gardło. A za dwa tygodnie jadę na wyrywanie ósemek, więc też będę dziwnie gadać. W ogóle moje filmy są jakieś, <laughs> nie wiem, za każdym razem albo jestem przeziębiona, albo coś się dzieje. Nie wiem. Mam dość. Po prostu mam dość. Dobra, ej, ale nie wiem, czy włosy czarne. Często w sumie ubieram czarne, więc nie wiem, czy to będzie aż tak... Ej, zrobimy takie dziwne, dziwne. Jakaś, w sensie nie, że dziwne, że brzydkie, tylko, no wiecie, ładne, ale takich, których ja ogólnie sama nie ubierałam nigdy i nie używałam za bardzo. Dobra, okej, co? Uuu, ej, dobra, to jest fajne. Ale jakąś buźkę zrobimy. Może, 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 może tu? Albo to? Albo to, tak, tak. Dobra, czarne? Łojacie, ale to kozacko wygląda. Ej, ja będę ją tak straszyć. Przecież ona chyba padnie. Dosłownie ona padnie. Czekajcie, czekajcie, bo ja ogólnie widziałam, że dołączyła Malwi. Ale tutaj jej nie ma, więc gdzieś musiała chatę zrobić chyba. Czekajcie, bo ja tak trochę wychodzę na przypał, bo mogłaby mnie od razu zobaczyć, gdzie ona ma ten dom.
Huh?
Tam nic nie ma. E, tam ma. Dobra, czyli ona na pewno coś tam sobie nagrywa albo po prostu sobie gra. Okej, okej. W ogóle dajcie mi znać, jak wam się podoba taki strój takiego strasznego potwora. Bo mi szczerze podoba się. Jest fajny, jest fajny. Ale nie wiem, czy od razu iść ją straszyć, czy tak gdzieś tam podchodzić i coś tam, jakieś propsy zostawiać i tak dalej. Ona na bank coś nagrywa, na bank coś tutaj robi, bo ona tak sobie normalnie nie wchodzi i powiedzmy sama nie gra. Dobra, myję ręce, dobra, na pewno coś tam jest. No okej, okej, okej. Myślę, że tak, może weź zaczniemy sobie od propsów. Co by tutaj porobić? Może ogień, ale to chyba zostawię na następne. Czy ja mogę coś tutaj... O, dobra, damy takie pachołeczki. Tu, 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 tu. Niech sobie tam stoją pachołeczki. Czy ona jakoś zareaguje na to, czy ona w ogóle to zauważy? Tego jestem ciekawa. Dobra, słuchajcie, ja Ja będę chciała ogólnie... Ona chyba mnie zobaczyła, chyba tak. Ej, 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 ale będzie przypał, jak ona mnie zobaczyła od razu. Ale chyba w ogóle nie. Raczej jakoś tak nie zareagowała. Coś tam pisała. Chyba nic takiego. Aha, dobra. Y ona myśli na pewno, że to jakaś inna dziewczyna sobie z niej żartuje. Ale dobra, dopóki na mnie nie kliknie, to jest okej. Tak mi się to wydaje. Dobra, czy ja mogę sobie dać tutaj ogień, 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 pali się dom. O, żeby nie było... Dobra, czekajcie, bo ona tędy będzie sobie wyskakiwać. Okej, okej, okej. Czy ja mogę jej tu dać tu? Mogę! Dobra, pasuje mi to. Ej, ale w ogóle jest fajne to, że mogę stawiać propsy u kogoś na chacie. <laughs> Dobra, czy ona tutaj w ogóle przyjdzie? Ona jakiś mopem tam bierze coś. Kurczę, o co chodzi? Dobra, tu jeszcze damy. Dobra, dobra, dobra. I może sobie ucieknę gdzieś. Ej, przecież ja mam kamery!
Huh?
Jezu, ja mam drona! Przecież ja mogę sobie patrzeć, co ona będzie robiła. Yeah, dobra, czekajcie. Odpalam drona i będę tak zaglądać na nią. Czy ona coś tutaj kombinuje? Widzicie? Ja prawie o tym zapomniałam. To jest dopiero... Nie wiem, jak ja mogłam o tym zapomnieć. Ej, gdzie ona jest? Co jest? Gdzie ona jest? Halo? No przecież przed chwilą tutaj gdzieś... A, tam lata, tam lata, tam lata. <laughs> Znowu ogień, co tu się dzieje? <laughs> Dobra. Idzie dobrze, idzie fajnie. Czemu drabinę bierze? Co, że gaśnicą nie dosięgała, czy co? Tak, a, bo tam dałam ogień, widzicie? Tu, o, dobra, czaję, czaję teraz. Dobra, a gdzie ty psikasz tym? Co, co ty robisz? Z latarką chodzi? Przecież nie... A, dobra, czekajcie. Ogólnie tak, jakby ona widziała, że ja tutaj sobie jestem, to nie ma tu nikogo, to ja zawsze zmieniam pogodę. Ustawiam na przykład albo dzień, tak na trwałe, albo noc. Co tam się dzieje w ogóle? A, dobra, nieważne. Ale tutaj normalnie pogody nie ruszałam i ona sobie, wiadomo, robi się wieczór. Dobra, tu jej dach się pali, ona jeszcze nie zauważyła tego. Co ja teraz mogę zrobić w ogóle? Tak sobie rozkminiam. Dobra, ona tam gaśnicą lata, więc ja ucieknę sobie tu. Może podstawimy jej na chatę yy, te, te, jak to się nazywało? Te skrzaty takie, nie skrzaty, jeju! Yy, o, o, to, to, wiecie o co chodzi? Wiecie o co chodzi. Dobra. Yy, nie mogę niestety do niej nic pisać, a z chęcią bym coś napisała i zobaczyła, jak się boi. Dobra, jest tam na górze. Dlaczego ja tak wolno biegam? Co jest? Więc może dam sobie to tu. Ej! Coś, coś się błysło. Coś się błysło. Słuchajcie, coś się błysło i, i ja się wystraszyłam. Ja byłam pewna, że ona jest gdzieś z tyłu latarką świeci na mnie czy coś, bo no z nimi to dziwnie. Czasem różnie. Dobra, idę tutaj jeszcze sobie dam. Czy mogę tak z, o, z takiej odległości dać? Nie, chyba nie. Niestety. O, dobra, git. Czy ona patrzy? Chyba, chyba nie. Dobra, nie patrzy, nie patrzy. Tu będziesz sobie siedział, ziomek.
Dobra, czy ja mogę tu uciekać? Czy ja mogę uciekać? Ja też jej będę chciała się w ogóle pokazać, e, ale to myślę, że jak ona sobie coś tam robi... Czekajcie, musimy iść w tą stronę, żeby mnie nie widziała. Jak będzie patrzyła z okien. E, może zejdę sobie tu, będzie bezpieczniej. E, że jak ona sobie coś tam będzie robić i w ogóle, i może pójdzie spać, bo ja coś czuję, że ona tutaj albo nagrywa, albo coś tam kombinuje, lub czeka na dziewczyny. To jest też możliwe. E, to jest też dobra opcja. I tak sobie czekam, czekam, aż ona pójdzie spać, a ja jej się wtedy wbiję do domu i dopiero wtedy pokażę się, ale ona... Y, będę chciała zrobić tak, żeby nie dała rady na mnie nacisnąć. No, zobaczymy, jak to z tym wyjdzie. Ja czekam, aż ona pójdzie spać. Albo czekajcie. Wiem! Ja się zmniejszę tak fest, fest. Najmniejsza się zrobię jak mogę. I ja będę próbowała jej wlecieć na chatę. Czajcie to? To będzie idealne. Ale czy ona ma tutaj otwarte drzwi? Dobra, jest z przodu. To zobaczymy sobie tu. Są otwarte drzwi i biegnę na górę. Ta, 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 ta. Ej, tu mnie będzie widać, jak ona będzie. O nie, o nie, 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 nie. Czy ja się tu mogę gdzieś skitrać? No gdzie, no gdzie, no gdzie? Dobra, wiecie co? Ona rzadko chyba chodzi tutaj, bo tutaj nic sobie nie poustawiała, nie ozdobiła ani nic. Więc może będę sobie stała tu, około czarnych spodni, a teraz sobie polatam dronem i zobaczę, co ona robi, gdzie ona jest. Tu, o, o, dobra, zasłaniam rolety, gaszę światło i... I? I co? Idzie, i gdzie ty idziesz? Tu idzie na ogród, idzie obczaić coś chyba na pewno, nie? Dobra, wraca do domu, okej, okej. I co będziesz robić? I co będziesz robić? Czy ona pójdzie oglądać telewizor? Ja, przecież ja czekam, żeby ją straszyć, ale dobra, no to te, też może być okej. Okay. Może sobie zejdę tam. Dobra, teraz się zwiększę i yy, co ja mogę sobie wziąć? Siekierę, tak, siekierę, elegancko. Idę do niej, idę do niej, idę do niej. Czy ona nadal siedzi i tam ogląda? Coś strzelało. I to ja się wystraszyłam tym razem. Co jest? Wyłącza, włącza. Czekajcie. Czekaj. <laughs> Siemano! Siemano! To ja! Ej, ona nawet nie chce mnie kliknąć, żeby zobaczyć, kim ja jestem. Dobra, git! <laughs> Co jest? Nie wierzę w to. Ona naprawdę nie podejdzie, nie kliknie i nie zobaczy, kto to jest. Ej, czekajcie, czekajcie. Chodź to, chodź to, chodź to. <laughs> Teraz cię pociacham. Zrobię z ciebie schabowe. Chodź. <laughs> Ona ucieka. Dobra, wiecie co? Bo tutaj widzę, że ona jest za bardzo przerażona chyba. Ej, koleżanko, chodź. Ja zrobię ci kotlety. <laughs> Dobra, uciekam stąd, uciekam, uciekam, uciekam. Jestem ciekawa jej reakcji w ogóle dalej, jak zobaczę ten odcinek. A jeśli wam podobał się ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę i dajcie znać w komentarzu, kogo mam straszyć następnego. A ja się z wami żegnam. Pa, pa!